Dzień dobry. Wbrew pozorom, co się wielu wydaje, obecny nadciągający kryzys gospodarczy, który tak naprawdę już jest, i też wzrost kosztów utrzymania, spadek jakości życia, zwłaszcza w zachodniej Europie, może być i pewnie będzie dla niektórych narodów takim przebudzeniem i szansą na przetrwanie jeszcze kolejnych wieków. Jak widzimy, to historia pokazała nieraz, ale zwłaszcza ostatnie dziesięciolecia, zwłaszcza w Europie Zachodniej, dobrobyt ogłupia i rozleniwia. A ogłupia tak bardzo, że mamy to, co widzimy zwłaszcza w zachodniej Europie, rozszerzenie ludzkich zachowań, zakresu do zachowań bardzo szkodliwych i ich powszechna akceptacja. Ale kiedy przychodzi y, trudny, trudniejszy y, stan życia i trudniejsze warunki, przypominają sobie niektórzy starogreckie powiedzenie, które mówi, że mądrość biedę wybrała sobie za towarzyszkę życia. I dlatego pogorszenie się tych warunków życia może być bodźcem do odbudowania się odrodzenia narodów.